To na pewno nie dla ciebie.
O, dzieciaczek przyszedł.
Będziesz na nagraniu, dzieciaczku.
Nara Czesław.
<laughs> Nara Czesław.
No tak się nazywa gościu.
E, witam, e, lecimy na e, B, dawajcie, na B lecimy. Co wy kuźwa tacy niezdecydowani? Kuźwa na B to znaczy idziemy na B.
O. A od razu kurwa.
Serio?
Tym gównem.
Robią na tyłek.
Naprawdę Negevem.
Możliwe to jak tam zrobią. Mogliśmy jednak wybrać anty.
Mogliśmy jednak wybrać Inferno. <laughs>
<laughs> Ale zapomniałeś? Jebać Inferno.
No jebać Inferno.
Dobra, chodźcie na B, ale nie zastanawiamy się, po prostu raszujemy.
Gór, e, górą czy dołem?
Obojętnie.
Dołem.
No, no. I oni już idą na to, oni już dobrze wiedzą to.
No są. Kurwa awka.
Cofamy na B. Jak oni pójdą teraz B.
Już idą.
Już są.
Ej, co jest grane? Oni mają W H czy co? Ej, what the fuck? Oni dokładnie znają nasze ruchy, gdzie idziemy.
Kopek! Wiesz dlaczego nie zaplantował? Bo może kuźwa mu po nogi pal pol paliły się.
A co mnie to interesuje? Mógł zaplantować i zginąć.
Idziemy od razu na A i nie idziemy nigdzie. Nie, nie, ja dzisiaj już nie gram. To oni nagle wszyscy z cheatami są? Pierdzieli, ja dzisiaj muszę reportów walić.
Słyszałem go.
S G tam miał gościu.
Ciężka i ten cztery coś tam jest odpalone.
Ty weź mnie nie strasz, chciałem strzelać do ciebie. Połączowy, nie strasz mnie.
Kurwa. Da się bombę wyrzucić za mapę?
Da się.
Nie, nie.
No to ja to zrobię.
A ty nie masz bomby.
Tej żółty ma.
<laughs> Żółty też wyrzucił.
<laughs> To ja, debile.
Kurwa, ja nie wiem jak oni strzelają.
Wiedzą gdzie ty jesteś. Jeden z dołu.
Mam plan, przeczekamy na nich. Przeczekamy ich. I to na ostatniej sekundzie wjeżdżamy jak z, z buta.
W sekundzie?
No wiesz, o co mi chodzi w ostatnich sekundach, no.
No tak, dwadzieścia trzydzieści sekund wchodziło na bombsite.
Ja się zamknę w kiblu.
Nie idź tam. Aha.
Nieważne.
On te, co? Nie, no mam dosyć, ja nie chcę skończyć, mam wywalone.
Możemy się poddać?
Nie możemy.
Nie możemy się poddać, dopóki jeden ten nie opuści.
Ale ja wiem. E, Kopek, chodź do kibla ze mną.
Co, w kiblu będziemy kampić?
Ja bym, ja bym z nim tam nie szedł, nie?
Tak! Posłuchaj, ja siedziałem w jednym kiblu i zabiłem jednego z buta, wjeżdż- wjechałem do nich.
Bez zastanowienia.
Dawaj, ty w jednym, a ja w drugim. Jeden będzie on, nam tyłek robić, więc no. Już jeden idzie.
Już jest. Obiłem naszego niechcący.
Idę srać.
Jest bomba.
Kło.
Leży do góry chyba gdzieś.
Czy to by w końcu pierwsza runda wygrana?
Honorowa.
A dziesięć przegranych.
Panowie, możecie mi skikować, bo muszę gdzieś iść, ja nie chcę, żeby dostać bana.
Tak, weź zagłosuj.
Niech Kapek zagłosuje, on kurwa nie żyje.
Zagłosuj. Zagłosujesz
No.
na tamtego, bo ja będę na awku siedział, także... Także im
Kikać
Ogóle
powiem jak coś, że na awku będę siedział.
Dajcie na tak.
Po co?
Bo on na obiad musi iść.
Dobra, dałem.
F jeden, F jeden.
To jeszcze nie dał.
Gaming Kupix F jeden.
Ja już dałem na fon.
To kto kurwa nie dał F jeden?
Pewnie tryfaj.
Dać F jeden albo cię zabiję. Was obu. Daj F jeden.
Ja nie mam F jeden.
Jak nie masz F jeden?
No to awcz sobie, Tiger. Kurwa.
R nie mam.
Ale on już poszedł.
Ale mis.
Wow. Ej, dawajcie OK. I ukryjemy bronię niby. I wtedy ej, lecimy z broniami zestrzelić ich. Pamiętajcie, że oni też mogą nas oskamować o to. A czekajcie, gdzie jest mit?
Też nie. Nie wiem, chyba ty też.
Mają bronię. Kurwa. Napierdalać ich!
O, moja meczka.
The next day.
Mówię, że jest walony, kurwa. No mogę tam na, na pi pacjata, mu tam wywalę prawego sierpowego.
O.
O, akceptacja?
Ta.
Tak.
Cache, w końcu.
Bo ja, ja odcinek oglądam.
Jaki odcinek? Jaki odcinek? Nie ma. O czym my nie wiemy, kropek?
Nie ma przez
Też ma rozgrzewkę. Normalną.
A to, to dziwne, powinni dodać jakieś. Wszystkie mapy robili. To ja.
Kutasiarz, kurwa jebany.
Boli. Boli.
No było blisko.
Jak to skacze za te kontenery, <laughs> kurwa, na tym spawnie. Jak jakiś e, kangur. Mamy spinbota!
Co z tym dobrze?
To u nas w drużynie?
Ta!
Kubuś?
Ta!
Skąd wiesz?
Patrz na niego, jest obok ciebie. Patrzy w ziemię i... Patrzy w ziemię i y, kręci się. I nawala. Strzela.
No cholera.
Kubuś, mógłbyś wyłączyć cheaty? Co, bez cheatów nie umiesz grać?
No, jest spinbot.
No to wyłącz cheaty, a nie grasz bez, e, z cheatami.
Kubuś, bo jak będziesz na jednym koncie grał z cheatami, to Valve cię po I P zbanuje i nie, nie będziesz miał drugiego konta też.
Dokładnie.
No tak banują teraz już. Od naj-,
No.
Nowe, nowe, nowe bandyty są od C S A.
od...
Myślisz, że uwierzę?
I...
Nie musisz wierzyć. Wa- ważne, że zobaczysz na oczy potem. A my ci zaraz możemy skikować, e, zreportować, jak chcesz.
Na pierdolę.
Jeszcze jeden tam jest.
Dobra. Dobra, leci report do ciebie.
Pisz.
No, zaproszenie na TikToka.
A czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czy się uda? F jeden, F jeden.
Nie wiem, bo to jego przyjaciel. Nie wiem.
Zobaczymy. Aha, ty tu siedzisz.
Idźcie na to.
To... A, jeszcze jeden.
Ja go będę okaleczał tak, że...
A zostanie sam bana.
F jeden.
F jeden. Maybe you beating you.
F jeden.
Mamy cię pobić? Teklu? Hmm, czyli on też chce dostać po nogach. Pewnie u nich się teraz...
Napisz im, żeby, żeby go reportowali tyle, ile wlezą.
Napisałem dobrze already?
Tak. Tak. Wiesz, co jest najgorsze, że jeden u nich już odpala chyba cheat albo wyszedł.
Też będzie się odpalał.
Nie wiadomo.
Panowie, zabijamy go czy nie?
Obijamy go tak, żeby tamci mieli łatwiej. Obijamy go tak, żeby tamci mieli łatwiej. Fuck you, Kubuś.
On cię zmutował, geniuszu.
Nie, tam pisze gościu. Fuck you, Kubuś. Tiger, dwie godziny.
No i co? I tak nie ma po co grać. Jak nacinasz się na każdego cheatera, no także... Na waszym miejscu zrobiłbym to samo i miał wywalone.
I próbuję rzucić kropkę teraz.
I tak nie dostaniecie bana dłużej niż na trzydzieści minut. A raczej wątpię, że będziecie jeszcze dzisiaj grali.
Więc widzowie, więc widzowie, no zobaczcie, yy, tak, tak, tacy debile się zjawiają na grze, więc ja już dalej już nie nagrywam tego, bo to nie ma co nagrywać.
No. Pozabijaj tego, niech udostępni ktoś.
Yy,
Niech pozabijaj tego tam i tyle. Najwyżej was wywali i tyle.
no, jedyne co może z nim zrobić, to zeportow-, zeportować, no wystarczy, że zeportować ich ludzi, bo i po prostu go zabić parę razy i tyle, no.
Pół godziny dostaniecie od na pół godziny.
Nic z tym nie zrobicie.
O, wyłączył chyba haksy.
Ale to jest, ale to jest metoda, to jest
A nie.
Nie!
metoda, metoda czy...
Parę razy i tyle, no. Nic z tym nie zrobicie.
O, wyłączył chyba haksy.
Ale to jest, ale to jest metoda, to jest
A nie.
Nie!
metoda, metoda cheatera, nie? Wchodzić ze znajomych, żeby znajomy inaczej nie mogli go wykikować, wykikować, nie? Drużyny.
A raczej wiesz co, y, Kropek, chodzi o to, że on w czasie czekania, on nie może się ruszać. Więc nawet cheaty na niego nie działają.